Dalszy ciąg, porządek sesji. Czy ktoś jeszcze w tej temacie? Proszę, panie Molek.
Pani Przewodnicząca.
Ale bardzo bym prosiła, żeby to była z kulturą, bez podnoszenia głosu i zwięźle, zwięźle.
Krótko, krótko będzie. Oczywiście, jak najbardziej. Cały czas tutaj mówimy o tym, żeby działać na rzecz społeczeństwa naszego tymbarskiego. Więc też patrzmy, jak wydatkujemy nasze pieniądze. I tutaj teraz mówię o zasadności wydatkowania. I zwracam się do wszystkich radnych przede wszystkim. Zamrażamy pieniądze na drogę Bindówka. Teraz. Bo faktycznie dopiero trzeba robić dokumentację, więc zamrażamy te 260 ileś tysięcy. Ja się pytam, po co? Czemu teraz tych pieniędzy z tego zostawić tylko na dokumentację, tak jak tutaj jest w projekcie 18 tysięcy, zostawiamy na dokumentację, tworzymy dokumentację, pozostałą część pieniędzy przeznaczamy na te inwestycje, które tutaj były wskazane wcześniej, a na tą drogę, jeśli będziemy mieli gotową dokumentację w drugiej połowie roku, możemy śmiało wtedy uruchomić rezerwę gminy. I nie musimy rezerwy już teraz uruchamiać.
Dokładnie, bardzo dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zamykam dyskusję. Przechodzimy do wniosku.
Ale nie, Pani Przewodnicząca, ja bym bardzo...
Pani skarbnik, przepraszam.
Pani skarbnik, Pani kierownik jeszcze proszę o głos.
Ja bardzo króciutko nie będę się odnosić co do ilości zadań, jakości czy nazwy, bo to nie moja kompetencja, to jest kompetencja Rady i Pana Wójta. Ja tylko, ponieważ czynnie brałam udział w tworzeniu projektu budżetu i chciałam się z tym Państwem podzielić. Budżet, nie mogłam tego na komisjach wtedy, kiedy był uchwalany budżet i bardzo króciutko tylko powiem. Projekt budżetu był opracowany na przełomie października i listopada, bo 15 listopada musiał być już w na biurku, tak jak mówi ustawa zasadnicza, czyli ustawa o finansach publicznych. Zawsze opracowując projekt budżetu, zaczynamy od kalkulacji dochodów, potem przenosimy się na wydatki i zbieramy, że tak powiem, pobożne życzenia. Każdy kierownik jednostki organizacyjnej składa wniosek do projektu budżetu, co chce robić, ile wypowiada środki, ile na wynagrodzenia, ile na pochodne, ile na bieżące wydatki związane z utrzymaniem, czyli energia, woda, prąd i różnego rodzaju usługi. I co się stało w tym roku? Po scaleniu dochodów i wydatków okazuje się, że nam brakowało 2,5 miliona. W związku z tym przystąpiliśmy z wójtem do cięcia wydatków po to, żeby budżet został zrównoważony, bo takie było założenie byłego wójta, że przedkładamy nowej Radzie budżet zrównoważony, co ja to w pełni popieram i dalej będę na tym stała stanowisko, że taki budżet przedłożony nowej Radzie jest zasadny, z uwagi na to, że jeżeli Rada przystępuje do nowych zadań, to zaciąga na ten cel kredyty. Ścinaliśmy to kilka razy, udało się nam zamknąć ten budżet i chciałam tutaj podkreślić, że po stronie wydatkowej bardzo, bardzo uszczuplony. Dlaczego uszczuplony? Z 2,5 milionów zejść do zero, to trzeba było pościnać, więc było ścinane na każdym zadaniu.
Przepraszam. Na każdym zadaniu. A potem co do wolnych środków jeszcze. Więc to, że mamy niedoszacowane wydatki, wszyscy wiemy i nie tylko wydatki majątkowe, również wydatki bieżące, co na pewno odczują do końca roku nasze jednostki organizacyjne. Może to i nasz zakład odczuć, w zależności od tego, jakie będą dopłaty, jak będzie wyglądała sprawa z odśnieżaniem, bo tylko przypomnę tutaj, że odśnieżanie, w związku z tym, że była większa ilość dróg do odśnieżania, za styczeń zapłaciliśmy 27 tysięcy, a za luty jest faktura na 21 tysięcy. To mamy, niech Państwo sobie zobrazują, że to jest tylko 2 miesiące. A na wszystkie wydatki bieżące w zakresie utrzymania dróg gminnych, pomijając wydatki inwestycyjne, wójt ma do dyspozycji 170 tysięcy. Więc wiemy, że te wydatki są uszczuplone i niedoszacowane na każdej podziałce klasyfikacji budżetowej. A teraz zamykając rok, wyliczając te wolne środki, czyli nadwyżkę środków na rachunku bieżącym budżetu wynikających z niepełni zrealizowanych wydatków i ponadplanowych dochodów, uzyskaliśmy kwotę 577 tysięcy. Musicie Państwo wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Gdyby tych środków nie było na koniec roku, na 31 grudnia na rachunku bankowym, zostałaby nam tam tylko subwencja oświatowa, którą już 2 stycznia musimy przekazać szkołom. W związku z tym, że do subwencji, do zadań oświatowych dopłacamy i to dużo, cała subwencja oświatowa idzie na zasilenie rachunków szkół, żeby nauczyciele mogli mieć wypłatę z góry. Potem, co się okazuje, 5 jest ZUS, 20 podatek, ale jeszcze do 15 musimy przekazać dotacje dla niepublicznych szkół i przedszkoli. Wiecie Państwo, ile to jest? 250 tysięcy. Nie mając wolnych środków w budżecie, nie mając ich na rachunku bankowym, musielibyśmy posiłkować się kredytem krótkoterminowym. Co prawda wójt ma upoważnienie od Rady do zaciągania takiego kredytu krótkoterminowego, ale tak w przyszłości, jak i teraz, myślę, że korzystać z tego nie będzie chyba w jakichś kryzysowych tylko okolicznościach, ponieważ to się zwiąże z kosztami, jakie są odsetki. To tak króciutko na temat wolnych środków i dlatego analizując jeszcze ten budżet, mając te 577 tysięcy wolnych środków, wątpliwe staje się ten dochód, o którym był, już tutaj padło słowo o sprzedaży działki na Podłopieniu. Mamy po stronie dochodowej dochody ze sprzedaży majątku 160 tysięcy. Jeżeli do tej transakcji by nie doszło, nie wiem, z różnych przyczyn, to wówczas co się okaże, już nie mamy te 577 tysięcy, tylko mamy 400. Bo jak odejmiemy to 160, zostaje nam 400. Mamy tyle zadań niedoszacowanych, nawet gdyby weszło to wojsko w Tymbarku, to już nam braknie tych wolnych środków. I mając ten bufor, jak to pan wójt nazwał, czy te gdzieś tam w tej kieszeni taką rezerwę, to naprawdę jest zachowana płynność finansowa. Podejrzewam, że gdyby nie było tych wolnych środków, wiele, wiele faktur w styczniu by zostało niezapłaconych. My mamy w tej chwili dobrą kondycję finansową, z uwagi na to, że te wolne środki są na rachunku bankowym, szkoły miały wypłacone trzynastki w odpowiednim czasie, wszystkie faktury są realizowane na bieżąco i na koniec roku nie mieliśmy zobowiązań wymagalnych, czyli takich, których termin płatności minął. I tutaj mówię, zachowując taką płynność finansową budżet, ja bym proponowała, żeby te wolne środki przenieść do prowadzenia budżetu pod koniec roku, gdzieś dopiero po zamknięciu trzeciego kwartału, czyli w czwartym kwartale, jeżeli coś więcej będziemy wiedzieć na temat zadań. Będziemy wiedzieć, które zadanie wchodzi, ile, gdzie musimy dopłacić. Nie mamy również na udział własny na Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych. Też nie wiadomo, ile dostaniemy, a jeżeli dostaniemy i da nam marszałek 50%, to czy nie warto te drugie 50% dołożyć? Pół na pół. Nie mamy też własnego udziału. Teraz zaproponowana zmiana, żeby dołożyć właśnie z tej jednej drogi na 180 tysięcy na udział do powodziówki. Teraz też pytanie, czy sięgamy po 600 tysięcy dotacji i realizujemy, czy nie wiem, to już w gestii państwa będzie, jak będzie wyglądało głosowanie nad tą uchwałą, bo wszystkie inne pozostałe punkty w zmianie w budżecie to naprawdę są znikome. Bo zwiększenie subwencji dali na oświatę, 20 tysięcy na tym oświetleniu w gminie, żeby zapłacić projekt. I jeszcze chciałam tu zasygnalizować, że ta dokumentacja projektowa na elewację zewnętrzną Urzędu Gminy to jest podobno zlecenie ustne. Ja nie podpisywałam takiego zlecenia.
Poprzednika.
Tak, zlecenie ustne jeszcze zaciągnięte sprzed wyborów. Pani Basia, nie ma jej tutaj, pani Basia Buczek, dostała taką dokumentację, dostała faktura, było ustne zlecenie wójta, więc uważam, że ten punkt jest naprawdę potrzebny i należałoby to uregulować. Więc jeżeli macie Państwo wątpliwość co do zmian przy Bindówce, to proszę te pozostałe rzeczy przyjąć, bo naprawdę one są nam potrzebne. Na koniec marca będziemy robić sprawozdanie. Wielkość planu po stronie dochodowej, jeśli chodzi o subwencje, ma być zgodna. Niezgodność, no to od razu wyjaśnienie, sprostowanie, dlaczego budżet gminy jest niezgodny z zawiadomieniem Ministerstwa Finansów. To może tak króciutko, bo miałam bardzo krótko mówić, mogłabym tutaj troszkę więcej, ale...
Jeszcze pani kierownik.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Przepraszam chwilę.
Szanowni Państwo, ja chciałam się odnieść może do takiej strony technicznej budowy przedmiotowej drogi Bindówka w Zawadce. Jest złożona dokumentacja w Starostwie Powiatowym o wydanie pozwolenia na budowę, lecz starosta wystąpił, zawiesił postępowanie na czas, bo wystąpił do ministra infrastruktury o wyrażenie zgody na odstępstwa od projektu, czyli nienormatywne zakręty, nienormatywne zjazdy.
Pytanie, kiedy minister się wypowie, czy nie zauważy jeszcze jakichś innych rzeczy, które każe nam zrobić. Więc ta kwota, którą pan wójt zabezpieczył w budżecie, to jest kwota, która będzie na ewentualną dodatkową dokumentację. Starosta ma 90 dni na wydanie pozwolenia, więc nie wiemy ile... Minister ma 2 miesiące na wypowiedzenie się. Starosta ma 90 dni. On w tym momencie zawiesił postępowanie do czasu wypowiedzenia się ministra, więc no, zachodzi pytanie, czy nie jest to wątpliwa do zrealizowania w tym roku ta inwestycja. Może poczekajmy, aż będziemy mieć pozwolenie budowlane i wtedy zabezpieczymy środki na realizację tego zadania. Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, mogę jeszcze słowa?
Czy jeszcze prowadzimy dyskusję, czy przystępujemy i kończymy dyskusję już na ten temat?
Znaczy, chciałem jeszcze jedno słowo do Państwa radnych.
To proszę jeszcze, proszę panie wójcie.
Panie i Panowie radni, bo sprawa jest tego rodzaju. Decyzja oczywiście jest w Państwa rękach, za chwilę je podejmiecie. Natomiast ja się jeszcze raz odwołuję nie do sentymentów, bo to nie o to chodzi. Odwołuję się do zwykłej logiki i logiki rozumowania i pewnej racjonalności podejmowanych działań, Szanowni Państwo. 2 tygodnie temu zaproponowałem Państwu zmiany do budżetu. Zmiany, które uważałem i uważam do dzisiaj, są optymalne. Są decyzją optymalną, Szanowni Państwo. Decyzja optymalna ma to do siebie, że czasami ma różne kryteria, czasami konfliktowe, ja sobie z tego zdaję sprawę. Natomiast uważam, że podejmując tutaj taką propozycję dla Państwa radnych, kierowałem się wyborem, który uważam był optymalny i racjonalny w tej sytuacji. Ja przedstawiłem propozycję Państwu 2 tygodnie temu. Państwo tydzień temu na komisji nie odnieśliście się w żaden sposób, czym byłem zdumiony. Ja przedstawiłem również stanowisko. Chcę podkreślić tutaj głównie dla Państwa, dla gości, to stanowisko w żaden sposób nie wykraczało poza zaproponowane zmiany. Ono było tylko uzasadnieniem, które miało Państwu na celu pokazanie, co kierowało moją osobą, czy szerzej mówiąc urzędem, co kierowało dla takich zmian. Dlaczego głównie chodziło mi o ukazanie, bo Pan Marian wielokrotnie wspominał na temat wprowadzenia wolnych środków już teraz. Ja chciałem Państwu powiedzieć, dlaczego jako gospodarz gminy, myślący w sposób racjonalny i logiczny, nie chcę wprowadzać wolnych środków. I wydaje mi się, że w toku dzisiejszej dyskusji i w tym stanowisku przede wszystkim, ja Państwu to wytłumaczyłem. Ja to jeszcze raz podsumuję. Nie chcę wprowadzać jako gospodarz wolnych środków dlatego, po pierwsze, że Bindówka jest na dzień dzisiejszy nieprzygotowana do inwestycji i jej tak nie zrealizuje wcześniej jak na koniec roku. To, co bardzo celnie zauważył pan Dariusz. Wtedy można z wolnych środków wprowadzić pieniądze albo Bindówkę przesunąć na styczeń i zabezpieczyć środki. Szanowni Państwo, czy to nie jest myślenie gospodarskie? Takie zwykłe gospodarskie myślenie?
Z wolnych środków, jak nam zostanie, to wprowadzimy październik, listopad, jak będziemy mieli pozwolenia, o których mówiła pani kierownik, wtedy wprowadzimy wolne środki i wtedy, jeśli będziemy je mieli, szanowni państwo, bo ja też nie wiem, czy będziemy je mieli. Natomiast, a jeśli nie, to przecież w grudniu już będziemy głosować nad budżetem, pracować nad budżetem i w grudniu zabezpieczymy środki na drogę Bindówka od stycznia. I nic Państwo tym, i ja Wam ręczę jedno, że tym dzisiejszym głosowaniem nic Państwo nie przyspieszycie Bindówki, to miejcie taką świadomość. Z racji, o których tutaj wspomniałem, tym bardziej, szanowni Państwo, że nie znamy nawet stanowiska Ministerstwa Infrastruktury i nie wiadomo, czy na przykład ministerstwo nie nakaże wprowadzenia pewnych poprawek do projektu. Co to powoduje? Powoduje to oczywiście o kolejne miesiące odwleczenie, odciągnięcie decyzji. Szanowni Państwo, dlatego zaproponowałem tą zmianę. Jeszcze raz mówię, nie chciałem wprowadzać wolnych środków i nie wprowadzam wolnych środków, bo myślę w sposób gospodarski. Myślę o tym, a to, że napisałem, bo tutaj doszło do jakiegoś takiego, myślę, niezrozumienia z Państwa strony, zaplanowanie zadań niedoszacowanych. To określenie, ono nie jest, nie wiem dlaczego ono z Państwa strony nabrało, bo tutaj tak w rozmowie z Panem Krzysztofem na przerwie odebrałem, że to sformułowanie ma charakter pejoratywny. Ono nawet nie ma charakteru pejoratywnego. To po prostu oznacza tak naprawdę, że to, co zresztą Pani Skarbnik potwierdziła, która na stanowisku pracuje kilkanaście lat, mamy bardzo napięty budżet, szanowni Państwo, bardzo napięty budżet i chodzi o to, że nie wygospodarujemy poprawek. Ja się teraz Państwa pytam, jutro mamy przetarg i co będzie, jeśli na przykład braknie nam skąd weźmiemy środki? Na jeden przetarg. Za chwilę będziemy mieć drugi przetarg z kanalizacji, jeśli nam tam braknie środków, a wieża widokowa, szanowni Państwo, mamy wstępny już kosztorys. Ja się tutaj z wieloma tezami, które były w tym piśmie, oczywiście nie zgadzam, ja nie będę teraz polemizował, natomiast mamy wstępne oszacowania wartości. I co będzie, jak nam braknie przetargu na wieżę widokową, na przykład pieniędzy? Skąd weźmiemy? Szanowni Państwo, ja mam takie pytanie i dlatego uważam, że jedynym w tym momencie optymalnym rozwiązaniem jest ściągnięcie z bindówki. Natomiast jeśli Państwo macie inne zdanie, bo jak rozumiem, stanowisko zmierza do tego, że macie inne zdanie, to teraz się pytam, z którego zadania inwestycyjnego ściągnąć te pieniądze? Szanowni Państwo, z którego zadania, jeszcze raz powtórzę, żeby to zabrzmiało Państwa zrozumiało, które zadanie inwestycyjne obcinamy? A jeszcze jeśli nie bindówkę, skoro Państwo jesteście przekonani, chociaż powiem szczerze, jest protest mieszkańców na zebraniu wiejskim, jest dokumentacja nieprzygotowana i jeszcze jest jedna trzecia rzecz. Tak naprawdę, szanowni Państwo, Państwo zawieszyliście kwotę 200 parę tysięcy na bindówkę. Państwo wiecie, że ta bindówka, jeśli miała być wykonana w tym roku, kosztuje więcej. Kosztuje dużo więcej. Państwo o tym wiecie.
Po czwarte, ja ze zdziwieniem, szanowni Państwo, przekonałem się podczas obrad komisji w tamtym tygodniu, że większość Państwa nie wie, gdzie jest droga Bindówka. Państwo nie wiecie po prostu, gdzie jest droga Bindówka i to było powiedziane na komisji. Ja, szanowni Państwo, na początku stycznia pojechałem razem z radnym Staszkiem Malarzem, pojechałem, spotkałem się z mieszkańcami w terenie, oglądnąłem drogę Bindówka, wiem, że tam jest równoległa droga, która jest. Wiem, że na Zawadce jest kilka dróg, między innymi taka o Brewczyńskiej, o której Państwo powiedzieliście. Jest również droga tam, co pan Staszek powiedział dzisiaj, że nie ma w ogóle dojazdu, ludzie jeżdżą przez Rupniów. Jest wiele dróg, szanowni Państwo, takich na Zawadce i na Piotrkowskiej, które należałoby zrobić priorytetowo. I uwierzcie mi Państwo, toczycie wojnę o Bindówkę, toczycie, przepraszam za określenie, toczycie teraz Państwo stajecie na stanowisku, żeby utrzymać Bindówkę i tak naprawdę nie ma ku temu racjonalnej podstawy. Państwo o tym wiecie. I naprawdę, szanowni Państwo, bo to było widać tydzień temu na komisji, Państwo nie wiedzieliście, na czym głosowaliście w styczniu do uchwały budżetowej. Ja dlatego zaproponowałem Pani Przewodniczącej 2 tygodnie temu prawie, żebyśmy tam pojechali. Przed komisją. Ja nie wiem, czy Państwo już Pani Przewodnicząca przekazała, czy nie. We wtorek przed komisją, czyli 2 dni przed komisją na rozmowie, ja zaproponowałem Pani Przewodniczącej, żebyśmy w czwartek przed komisją godzinę spotkali się na Bindówce, żeby każdy z Państwa sobie wyrobił zdanie. Żeby Państwo wiedzieli, na czym głosujecie. Państwo do tego spotkania nie doszło, na czym ubolewam, szanowni Państwo. I jeszcze raz powtarzam. To moje stanowisko, które Państwu przedstawiłem w czwartek, miało na celu pokazanie Państwu, dlaczego nie należy ruszać, za przeproszeniem, tej rezerwy. Tej rezerwy 570 tysięcy. Pani skarbnik tutaj wyczerpująco powiedziała, dlaczego nie należy tej rezerwy ruszać. Pani kierownik potwierdziła, jakie są obiektywne przyczyny powodujące, że Bindówka i tak nie będzie robiona. Zestawiając całość tej sytuacji, to ja myślę, że jest decyzja jedna optymalna, szanowni Państwo, ale decyzja leży teraz w waszych rękach również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad punktem 7 porządku obrad, czyli na podjęcie uchwały w sprawie przekazania, a nie, podjęcie uchwały, przepraszam, w sprawie zmian w budżecie gminy na 2015 rok i w uchwale budżetowej na 2015 rok numer 5/12 2015 z dnia 29 stycznia 2015 roku. Kto jest za podjęciem tej uchwały? 4 głosy. Kto jest przeciw?
8.
Ile?
8.
Kto się wstrzymał? 1.
13, a 4,
Nie, to przepraszam, bo
Kto się wstrzymał?
14 osób, dwie osoby się.
pan Oleksy podnosił czy nie? Bo... A, to dobra.